Te spokojne święta, jak będziecie je spędzać, bo tam przerwy dużej chyba nie będzie.
No będziemy mieć jeszcze, zaraz będziemy mieć po meczu w Sosnowcu Wigilię drużynową. Spędzimy na pewno w miłym gronie i potem już święta, nie wiem, tydzień, może półtorej wolnego trener nam da, oby dał dwa. I no, trzeba będzie dalej wrócić do pracy.
Przyda wam się ten wypoczynek, bo jednak ciężka runda.
Ciężka bardzo runda, trenujemy praktycznie codziennie, jak jest mecz w niedzielę, to nawet trenujemy w sobotę, więc naprawdę myślę, że jesteśmy zmęczeni tym już wszystkim, tą pierwszą rundą, ale no wiadomo, że inne zespoły nie odpoczywają, my też staramy się odpoczywać i robimy co w naszej mocy.
Czyli czekacie na święta bardzo, bardzo mocno, bo te święta to zawsze w piłce ręcznej taka przerwa. Tym razem też będzie, ale tak jak mówisz, krótka.
No czekamy na te święta, bo jak mówiłem, że jesteśmy zmęczeni, ale no należy nam się ta przerwa, więc my się chyba już nie możemy jej doczekać.
Jak je spędzisz? Rodzinnie, tradycyjnie, tak jak w Polsce się spędza z najbliższymi?
Tak, spędzę je ze swoją rodziną, na pewno ze swoją dziewczyną i tak rodzinnie, kameralnie.
Można coś podjeść, czy jednak potem trzeba i wyjść na trening i podbiegać?
Nie, mi to nie zaszkodzi, ja mogę jeść ile chcę, bo te kilogramy to 2 czy 3 to mi nie zaszkodzą w górę, więc i tak to potem spalę, więc mogę sobie spokojnie podjadać.
Jak spędzimy święta, no to jeszcze chwila czasu, ale wiadomo, gdzieś tam w gronie rodzinnym, cisza, spokój, troszeczkę czasu na jakiś tam odpoczynek, z tym, że będziemy z tego, co tam już trener przygotował, trenować praktycznie do ostatniego dnia przed Wigilią, więc też tego czasu na odpoczynek nie będzie może zbyt wiele, aczkolwiek, no mówię, tak jak zwykle, cisza, spokój, grono rodzinne i będziemy wchodzić z nowymi siłami w 22 rok.
Ale też świadomość, że chyba Szczypiorniak ma najlepszy okres w 25-leciu KPR Ostrovii w tym momencie.
No tak, dzisiaj jeszcze te wyróżnienia dla tam byłych prezesów. Powstała nowa hala, zebrało się fajne otoczenie, które prowadzi ten klub. My dokładamy jakąś tam swoją cegiełkę tą ciężką pracą. Fajnie, że to się zgrywa. No i musimy cały czas razem ciężko pracować, żeby osiągnąć ten upragniony w końcu awans dla Ostrowa Wielkopolskiego.